Słuchajcie, to akcja jest taka, że jest strasznie rano, <laughs> czyli dziewiąta, <laughs> dochodzi dziewiąta.
9:00?
Ale tutaj to jest dosyć rano, bo tutaj jest dostosowana strefa czasowa trochę do Europy, a jesteśmy w zasadzie znaczy w zasadzie, no jesteśmy w Afryce, no. Na wyspie obok Afryki. I tutaj w zasadzie w tej chwili wschodzi słońce za góry. Znaczy ono już trochę z drugiej strony wyspy czasu jest na górze, ale z naszej strony to jest dopiero wschód. <laughs> Z południowej. Generalnie jedziemy do polskiego mechanika. Wczoraj do niego napisałem, mam nadzieję, że będzie miał ochotę coś powiedzieć o tym, co tu robi, ile czasu jest. Znaczy, co tu robi, to wiemy, ale ile czasu jest. Generalnie chcemy wymienić u niego klocki. W auto stare oczywiście się coś wsadza. <laughs> Ale cóż, innego wyjścia nie było. I co? No i dujemy przez te nasze zakręciki z góry na dół. Mamy pół godziny trasy mniej więcej. Plus bankomat. I o tako. Zobaczymy, co z tego będzie. Możliwe, że będzie króciutki filmik. Ale chodzi też trochę o to, żeby wam pokazywać tutaj nie tylko plażę, ale też takie życie codzienne. I szczerze mówiąc, myślę o tym, że fajnie jest wam pokazać też troszeczkę właśnie ludzi, też Polaków, którzy tutaj żyją, bo sporo jest tutaj Polaków. I ci, których na razie poznałem, to zawsze są ciekawymi osobami, które coś kombinują fajnie w życiu. Słyszałem, że są różne <laughs> osoby z Polski, ale jak to wiadomo. Ale też pierwszy raz mam tak, że naprawdę, naprawdę szczerze polubiłem to środowisko tutaj. Tak jak wcześniej raczej od Polonii za granicą jakoś nie przyciągała mnie, tak tutaj jest wręcz przeciwnie. Na zakrętach głowy, na zakrętach drogi, nie? <laughs> Wypowiedź poranna.
Coś tutaj gdzieś.
Coś tu.
Your destination is on the left.
Gdzieś tutaj się da stanąć, czy nie bardzo? Dobra, staniemy na razie tak chamsko tutaj.
O, jaki Mercedes w ogóle.
No.
<laughs>
To żuczek jest w obrotach. Będzie sprawdzany, co tam mu dolega. Na razie będą robione klocki. Słuchajcie, jesteśmy w warsztacie. Jest bardzo sympatycznie. Nie chcą nam gadać do kamery, bo są zajęci.
Albo się wstydzą.
<laughs> Albo się wstydzą trochę, ale jest naprawdę przemiło, przesympatycznie. I tak jak powinno być. Poczułem się zaopiekowany i poczułem się jak w polskim zaprzyjaźnionym warsztacie od razu za pierwszym razem. Także myślę, że tutaj trzeba będzie dobrze polecić chłopaków. <laughs> Działają tu na miejscu od 5 lat, a na wyspie chyba od 15, z tego co rozumiem. Ale więcej nie zdążyłem wypytać. Wygląda to tak. Jesteśmy w takim miejscu.
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in.
Very tantric, Mariposa. I see your energy.
Yeah, it's like green.
Green.
Okay,
Yeah, heart chakra.
I'm red.